Odcinek trzeci w sali przedszkolnej. Dzień dobry, kochani! Chciałabym wam dzisiaj opowiedzieć o zasadach bezpieczeństwa w sali przedszkolnej, gdzie każdego dnia bawimy się i uczymy pod opieką osoby dorosłej. Sala jest tak urządzona, byśmy czuli się w niej bezpiecznie, ale i tu obowiązują zasady, których należy przestrzegać, aby nie narazić na niebezpieczeństwo siebie i innych. Popatrzcie i posłuchajcie, co wydarzyło się dzisiaj w naszym przedszkolu.
Potrzebuję nożyczki.
Weź moje, Janku, już mi nie są potrzebne.
Krzysiu, Janku, uważajcie! Tak nie można! To bardzo niebezpieczne zachowanie. W żadnym wypadku nie wchodzimy na meble. Chociaż są one wygodne i bezpieczne, mają swoje przeznaczenie. Na przykład krzesło służy do siedzenia, a szafka do przechowywania różnych przyborów. Na krześle nie należy się bujać. Nożyczki i inne ostre przedmioty podajemy sobie do ręki, zabezpieczając ręką ostre końce. Wycinamy nożyczkami tylko kiedy siedzimy przy stole. Na dywanie czy chodząc po sali jest to zabronione.
Potrzebuję nożyczki.
Weź moje, Janku. Proszę.
Dziękuję.
Brawo, kochani! Bardzo dobrze sobie poradziliście. Janek siedział spokojnie na krześle, a Krzyś podał mu nożyczki w bezpieczny sposób. Jakie jeszcze zasady obowiązują w sali przedszkolnej? Urządzenia elektryczne, które znajdują się w sali, obsługują wyłącznie osoby dorosłe. Zabronione jest także samodzielne otwieranie okien. Bawimy się zawsze w pobliżu nauczyciela i nie wychodzimy sami z sali. Przestrzegając tych zasad, będziemy się czuli w przedszkolu bezpiecznie. Pamiętajcie o tym, kochani. Do zobaczenia!